Cześć, jestem Kocia Perełka i witam w kolejnym odcinku z gry Eragon. Nareszcie się uwolniliśmy z Darat. No i dzisiaj w końcu troszeczkę polatamy na smoku. Chociaż jak tytuł nam już zdradza, pojawią się Ra'zaci. Co się wtedy wydarzy? Zobaczymy.
Ra'zac Chase. While Brom and Eragon escaped Daret, Durza informed the king that the dragon had hatched, and a new rider had been chosen. Galbatorix seethed. Eragon, the latest rider in a long, valiant line, learned how to ride Saphira.
Let's see if you can catch this.
No, musimy złapać cztery gołąbki. Nie ma problemu.
I feel so free.
Tutaj przypominam sobie przyciski.
Here you go! Why right?
Jak specjalnie ominąłem gołąbka, bo chcę sobie najpierw po wszystko poprzypominać. O, przyleciał do nas samobójca jeden. Ale nie.
Watch out for the trees!
Omijamy go. Sia, gołąbku. Dobrze, tak się uderza. Tak się hamuje. Się przynajmniej zwalnia. A tak się strzela.
Brisingr!
There are no limits to your power when you ride upon me, young one.
Here's another! Why right?
Ha, przewidziałam, w którą stronę polecisz, gołąbku.
Mmm, not bad.
Gołębie odnawiają Safirze życie, jeśli dobrze pamiętam.
That was close.
A tak się przyspiesza. O. Dobra, trenujemy trochę strzelanie, bo będzie nam potrzebne później.
Brisingr! Another one!
Fly left.
Znowu dobrze przewidziałem, w którą stronę poleci.
Excellent!
Avoid the trees.
Ej, gra mnie sama na te drzewa naprowadziła.
How was that, Dragon Rider?
Brisingr!
Try this one!
No okej.
Saphira, go right!
Chodź tu, głąbku.
Well done, Saphira!
Watch the trees.
Ejej. Przepraszam, moja wina, trochę się pośpieszyłam. W niebezpiecznym miejscu. Rozwalmy, ojej. Chciałam rozwalić łodzie, nie Safiry.
Brisingr!
Here you go!
Dobra, ostatni.
Saphira, go right!
Oj, tym razem źle przewidziałem, w którą stronę poleci. No nic. Aj. Uważaj, Safira.
Watch the trees!
No właśnie, nie chcemy, byś połamała sobie skrzydła.
Brisingr!
Here's another!
Saphira, go left!
Not bad, young Dragon Rider. There may be hope for you yet.
Eragon, Uncle's murderers.
The ones who killed Uncle Garin.
Killers! Danger!
Find them, Saphira. This is for Uncle Garin!
No i teraz będziemy ścigać razaków.
Their movements are strange and quick. Blades!
Są jakieś razaki ninja. Eragon, jak mogłeś spudłować?
A, z ogona dostał. Ajaj. Nie atakujcie mnie tak od tyłu. Trochę uczciwej, trochę uczciwości w tej walce.
Watch the blades!
Bardziej wolę uważać na te stalaktyty i stalagmity. Za dużo ich. Ajaj, dobra, na ostrza też trzeba uważać.
The beasts reek of evil.
Dobra, tutaj trzeba się przyjrzeć, bo pamiętam, że gdzieś tutaj było jajko.
They come from a different world.
O, jest. Mamy.
Watch out for the ground.
Oj, zamoczyłabyś się trochę, nic by ci się nie stało, Safira.
The blades, watch out!
Razak! On that tree!
O, spadaj z drzewa. Co wy małpki jesteście, żeby tak skakać po drzewach? Skosimy. Skosimy trochę gałęzi. Ajajaj.
Daggers, look out!
No, nie skaczcie, zanim wam gałęzie nie usunę. Oj, pudło. Ojej. Ominęłam? Nie wiem.
Watch the blades.
No i się wracamy.
Brissing Daggers, look out!
Ojej, no znowu od tyłu zaatakował skubaniec. Chodź ty tu. No jeszcze drzewa ścinają.
Brisingr!
Skacze pchełka. Już prawie ich załatwiliśmy. Ha, chciałeś skoczyć? Nie ma tak.
It's throwing daggers!
Okej, już myślałam, że uderzę w to, w tą skałę.
Brisingr!
No, ciekawie się zakończył ten poziom. No, aż dziesięć gołąbków zjadła Safira. No to przynajmniej nie będzie głodna podczas kiedy będzie uwięziona. Żadnych wrogów nie załatwiłam. Ani jednego rozaka. Tylko trochę ich obiłam. No i w następnym poziomie i w następnym odcinku będziemy uwalniać Safirę. Zobaczymy, czy się to uda. Czy się nie uda i Eragon szybko przestanie być smoczym jeźdźcem. No a tymczasem się pożegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. Zapraszam też na inne moje strony, linki znajdziecie w opisie. No to pa!